Janusz Merc, Stargard Mówi. Dziś będziemy mówić w audycji o młodzieży w Stargardzie. Czy mają wystarczającą ilość zajęć, co robią w weekendy i czy miasto przygotowane jest na zapełnienie tego czasu wolnego od nauki dla młodzieży. Dzisiejszymi gośćmi w Stargard Mówi są Mariola Pipier, dyrektor Wydziału Edukacji Urzędu Miejskiego w Stargardzie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Julia Smagowicz, wiceprzewodnicząca Młodzieżowego Zespołu Doradczego Prezydenta Miasta i uczennica Zespołu Szkół numer pięć.
Dzień dobry.
Oraz Aleksander Gwardecki, sekretarz Młodzieżowego Zespołu Doradczego Prezydenta Miasta Stargard, uczeń szkoły w Chmurze.
Dzień dobry.
Pani dyrektor, czy Stargard jest miastem dla młodych ludzi? Czy oferta miasta jest przygotowana na młodych ludzi z dwudziestego pierwszego wieku?
Tak myśląc o młodych ludziach, to patrzę poprzez taką perspektywę dnia codziennego. Kiedy jadę do pracy, to widzę, że młodzież wypełnia ulice, idąc do szkoły, wypełnia komunikację miejską. Po południu widzę, że młodzież wracając ze szkoły wypełnia sobą też różne części miasta, ale myślę, że też wypełnia miejsca, w których jest przygotowana oferta dla młodzieży, czyli i Młodzieżowy Dom Kultury, i tutaj myślę o Centrum, Stargardzkim Centrum Nauki Filary. Myślę o Księżni- Książnicy Stargardzkiej, gdzie często widuję młodych ludzi w zakamarkach, którzy siedzą, coś czytają, rozmawiają, piją kawę. Widzę w sali kinowej, widziałam w amfiteatrze, który e, świeżo otwarty zgromadził, myślę, że większości młodych ludzi. Na pewno pominęłam jakieś miejsca.
No, ale to dzięki ofercie i propozycji S C K u, prawda?
Tak, myślę, myślę tak, że ta oferta, ta oferta, ja mówię o tej ofercie tak ogólnie dostępnej i weryfikowanej przez mieszkańców miasta, bo dla mnie ofertą dla młodych ludzi też są miejsca, które młodzież sobie sama wybierze. Czyli tam, gdzie zechce usiąść razem ze sobą. Widziałam młodzież w parkach grającą w szachy. Widziałam rozmawiającą młodzież w różnych częściach miasta, bardzo często przy szkołach, bardzo często popołudniami, nawet do późnego wieczora, debatują o ważnych sprawach swoich własnych, czyli myślę, że Stargard jest takim miejscem, w którym jeżeli tylko jakiś młody człowiek chce sobie znaleźć kącik do dyskusji, do spotkań, to jest. Ale też myślę, że jest i niedosyt, bo w momencie, kiedy rozmawialiśmy o e, różnych potrzebach młodych ludzi podczas spotkań Młodzieżowego Zespołu Doradczego, to były sygnalizowane takie potrzeby, że jeszcze warto nad tym popracować.
Olku, tutaj teraz pytanie do ciebie. Czy nie brakuje takich miejsc w Stargardzie, gdzie wy jako młodzież, jako młodzi ludzie jesteście, będziecie taki kompletnie na luzie, taki, w takim miejsce spotkań? Są takie? Nie mówię o M D K u, S C K u. Takie wasze, wasze, konkretnie wasze miejsce.
Myślę, że
Hmm, raczej są. Raczej są. Myślę, że na pewno młodzież z każdego zakątku Stargardu na pewno znajdzie sobie takie miejsce, znajdzie sobie miejsce, w którym można posiedzieć, można pochodzić ze znajomymi, dobrze się pobawić, niekoniecznie właśnie robiąc coś specjalnego, jak właśnie oferuje M D E C i inne oferty, tylko właśnie czyste miejsce do spokojnego spędzenia czasu, pochodzenia, porozmawiania i integracji z innymi. Jako no, uczeń szkoły w chmurze to właśnie takie miejsca są ważne, bo organizując na przykład spotkania dla uczniów, yy, szukam właśnie fajnych miejsc, w których można się spotkać, w których można pogadać i po prostu się poznać.
No dobrze, powiedz dla przykładu, jakie to są miejsca?
Ja osobiście głównie korzystam z parków, bo są bardzo rozwinięte w Stargardzie. Yy, oferują no, na pewno po prostu cichą przestrzeń, ławki, teren zielony.
Ławki i teren zielony.
Na pewno cieszy oko i cieszy uszy, gdzie zamiast słuchać ciągłego ruchu aut można po prostu posiedzieć, posłuchać ćwierkania ptaków.
Julio, oferta skierowana dla młodzieży <clears throat> przez miasto jest wystarczająca? Czego byś może jeszcze oczekiwała?
Na pewno dużo jest miejsc do spędzania razem, e, razem czasu. Moim zdaniem oferty w Stargardzie najwięcej ich jest do rozwijania się sportowo. Mamy dwa superkluby piłkarskie, które na pewno się, na pewno dadzą nam y, wielkie możliwości. Każdy znajdzie coś dla siebie, jeżeli chodzi o sport, ale miejsc dla młodzieży takich, takich do spędzania czasu w miejsc zamkniętych to troszeczkę brakuje. Na przykład brakuje mi parku trampolin, ściany wspinaczkowej, czy na przykład jakiegoś salonu gier. To bym, bym tak pomyślała nad takimi rzeczami, ale tak to bardzo, bardzo mi się wydaje, że dobrze. To <laughs> no, da radę spędzać czas u nas w mieście.
A czy są takie miejsca, gdzie nie pod kontrolą dorosłych możecie rozwijać swoje zainteresowania ukierunkowane na sport, rekreację, nie wiem, skateparki, cokolwiek?
Są, oczywiście.
Nie, nie, nie powinno być ich więcej?
No, mi się wydaje, że, że jest dużo. No, w centrum u nas w Stargardzie jest, na osiedlu Pyrzyckim tak samo jest skatepark, jeżeli, jeżeli chodzi o to. Drogi rowerowe też do jazd na rowerze, na, róż-, na deskorolce jest dużo miejsca i nie brakuje u nas tego.
Pani dyrektor, słyszałem o takim pomyśle szkolnego budżetu obywatelskiego. Cóż to jest, proszę? Na czym to miałoby być, miałoby polegać?
Jest to bardzo ciekawy pomysł. Ja przyglądałam się formom pilotażowym, na przykład w Krakowie czy w Olsztynie, kiedy to władze samorządowe przygotowały w budżecie pewne sumy, bo tu chodzi też o pieniążki, żeby młodzież umiała się gospodarować pieniążkami.
No właśnie, jak to wygląda?
Te programy pilotażowe polegały na tym, żeby wygenerować w środowiskach szkolnych, w szkołach taki pomysł na przeanalizowanie potrzeb właśnie wewnątrz szkoły czy w otoczeniu szkoły. Te potrzeby sygnalizowaliby no, uczniowie danej placówki, czyli powiedzmy sobie młodzież szuka pomysłu na to, gdzie miło spędzić czas, gdzie jest ciekawe miejsce na terenie szkoły, żeby usiąść i pograć w coś. Czy w ogóle mają pomysł na to, żeby w szkole było po prostu lepiej.
Pani dyrektor, tylko przerwę.
Mhm.
W jaki sposób były zbierane te jakby oczekiwania uczniów w tych miastach, w którym taki budżet funkcjonuje? Czy w formie jakichś anonimowych ankiet? Bo to różnie bywa. Anonimowa ankieta może by odzwierciedlać prawdziwe potrzeby młodzieży. Co innego te, te, te potrzeby wyrażane na lekcjach.
Były takie dwie formuły. Pierwsza formuła to była po prostu takie zapytanie, taka skrzyneczka pytań, do której wrzucała grupa zainteresowanych swoje pomysły. Ale też dodam, że była jeszcze, jeszcze taka formuła uczestnictwa nie tylko samych uczniów, ale także rodziców i nauczycieli. Czyli można to zrobić poprzez działania uczniowskie, ale można to zrobić poprzez działanie całej społeczności szkolnej. Tak, były takie, takie dwa modele zaobserwowałam. Zbierano informacje właśnie poprzez skrzyneczki, poprzez zwyczajne zapytania, ankiety, podczas na przykład różnego rodzaju zebrań, na przykład samorządu szkolnego. No i później zbierały się grupy, które analizowały, weryfikowały potrzeby i one też miały różne składy, bo na przykład w niektórych placówkach była to sama młodzież. Oczywiście pod takimi auspicjami można powiedzieć jakiegoś opiekuna dorosłego, ale byłby...
Ten dorosły miał, miałby wpływ na decyzję podejmowaną?
Nie, nie, on tylko koordynował, organizował spotkania, natomiast nie chodziło tu o jego znaczące zdanie absolutnie, bo to młodzież generowała od początku zarówno badanie, czyli taką diagnozę potrzeb danej szkoły, następnie wybór tych projektów, które podlegałyby głosowaniu, czyli trzeba spisać po prostu zwyczajnie taki układ wewnątrzszkolny, na podstawie którego przeprowadzi się taką drogę od badania potrzeb poprzez wygenerowanie tych najlepszych pomysłów i poprzez później wybranie tych, które rzeczywiście mają rację zrealizowania.
Nie.
No oczywiście najważniejszą sprawą tutaj są pieniądze, ponieważ widziałam w różnych miejscach takie sumy, no, które mogą się wydawać dla niektórych niewysokie, bo pięć tysięcy złotych, ale gospodarowanie taką sumą to też jest pewien wyczyn, bo uczy się przez to młodzież, w jaki sposób tak niewielką sumę można e, zaangażować do spełnienia ich naprawdę dużych potrzeb, więc muszą zastanowić się, czy jeden projekt wybierają, czy też dzielą to na mniejsze projekty. To, to wszystko zależało od pomysłu e, danej placówki.
Stargardzkie S B O, kiedy może wejść w życie?
Jest to kwestia w tej chwili otwarta, ponieważ pomysł już padł. Zaczniemy rozmawiać z młodzieżą, ponieważ to jest najważniejsza grupa, która będzie ewentualnie wprowadzać pomysł do szkół. Młodzieżowy zespół, myślę, że tutaj jest taką największą siłą i takim motorem napędowym do przeniesienia pomysłu. Więc najbliższe spotkanie to na pewno będzie rozmowa na ten temat.
Aleksandrze, co sądzisz o tym pomyśle?
Myślę, że na pewno jest warty uwagi i myślę, że może sporo przynieść takiej indywidualności, indywidualności co do pomysłów każdego nastolatka i każdego ucznia w danej szkole, że każdy może coś wnieść od siebie i może zasugerować swój pomysł.
No gdyby był już wprowadzony taki e, budżet szkolny, jaka byłaby propozycja dla twojej szkoły?
Hmm. Hmm. No, dla mojej szkoły to nieco hmm, inniejsza sprawa, choć yy,
No mów śmiało, mów śmiało.
jak teraz tak myślę, to na pewno przydałoby się takie czysto miejsce spotkań. W Szczecinie mogę podać przykład yy, z Urzędu Miasta. Jest coś takiego jak Dom Skandynawski. W Domu Skandynawskim prowadzone są różne warsztaty, miejsca spotkań.
No świetne miejsce przy Piłsudskiego w Szczecinie.
Dokładnie, dokładnie. I można, ja na przykład jako organizator spotkań y, Szkoły w Chmurze dla uczniów, y, około raz w miesiącu wynajmujemy sobie tam całkowicie za darmo przestrzeń na cały dzień i dla przykładu wczoraj byliśmy i naprawdę przez parę godzin świetnie spędziliśmy czas w przyjemnej, zamkniętej przestrzeni.
No dobrze, co robiliście przez te parę godzin?
No tak jak we wcześniejszym pytaniu mówiłem, to jest bardzo ważne, żeby mieć taką przestrzeń czysto spokojną, że nie zawsze potrzebujemy jakiegoś y, konkretnego tematu, typu oglądanie filmów, gotowanie i tym podobne, tylko nawet czysta przestrzeń, żeby posiedzieć i wszyscy, żeby się poznali na spokojnie, po, po, po połączyli się w grupki, pogadali. Gramy często w planszówki tam i to jest naprawdę świetna przestrzeń, żeby po prostu spędzić czas.
Pani dyrektor, w obecnych czasach młodzież jest postrzegana jako taka grupa ludzi dosyć zagadkowa, tajemnicza. Czy może pani nawiązać wspólny język z młodymi ludźmi?
Myślę, że w dzisiejszych czasach, ale i w każdych czasach, jakby się tak zastanowić, to już Arystoteles dwadzieścia cztery wieki temu mówił o wcześniejszych pokoleniach, cóż to za ludzie, prawda, i tak dalej, o młodych ludziach, prawda, a przed nim jeszcze i Platon, i Sokrates, więc mamy tutaj taki pokoleniowy niejako ruch, ale wracając do kontaktu z młodymi ludźmi. Myślę, że najprostszą taką formułą na dobry kontakt dla dorosłych jest budowanie poczucia, że się jest autentycznym. Że się jest otwartym, autentycznym, że ma się słabości, że nie jest się wszystko wiedzącym. Najlepszym sposobem na rozmowę jest pytanie, takie dopytywanie się. Ja cały czas uważam, że moje przebywanie z młodymi ludźmi w szkole spowodowało, że ja się rozwijałam. Zawsze tłumaczyłam, że ja rozpoczynałam swoje młode lata od telefonu na korbkę.
Od dwóch kanałów, kanałów telewizji i od przemieszczania się zupełnie innego po świecie, czyli z mapą, a nie na przykład z jakąś aplikacją. I kiedy to mówiłam, to, to widziałam, że to już w ten sposób budzę taki odruch zaciekawienia i taką konieczność pomocy mi w tym, ja, co mam zrobić dzisiaj, żeby mi było łatwiej. Więc za każdym razem myślę, że otwartość i właśnie autentyczność. Pogodzenie się z tym, że, że nasze pokolenie jest pokoleniem, które też bardzo mocno może się nauczyć od młodych ludzi i nie oceniać. Przede wszystkim nie oceniać, dlatego że poprzez oceny, poprzez szybkie reagowanie, tu i teraz natychmiast muszę powiedzieć, co myślę, co sądzę, bez refleksji, to właśnie to bardzo często burzy nam dobry kontakt z młodymi ludźmi.
Pani dyrektor, a czy spotkała się pani w rozmowie z uczniami, z młodzieżą, ze specyficznymi określenia, określeniami, które funkcjonują w języku? Na przykład, czy zna pani, cóż to jest bambik albo delulu?
Nie, nie, zupełnie nie wiem. Gdybym była w tej chwili w szkole, być może bym dopytała, ale ja od razu odwrócę sytuację. Był taki moment przez lata, kiedy e, odnosiłam się do młodzieży i siebie prezentowałam w trzeciej osobie i mówiłam, no słuchajcie, facetka nie ma czasu na rozmowę i tak dalej. Tak to sobie powtarzałam i myślałam, że jestem taka właśnie kulowa. I w pewnym momencie e, dziewczyna z klasy przerwała mi i mówi, proszę pani, ale wie pani, że to już jest wapno. Że tak się nie mówi. Niech pani sobie o sobie powie po prostu pani, nie? Więc no jednak myślę, że jestem daleko.
Dobrze, jeśli chodzi o szkolny budżet obywatelski, tutaj zapytam mm, Julię, co sądzisz?
Sądzę, że na pewno jest przydatne, przydatne są dofinansowania na nasze szkoły w Stargardzie. Jest dużo szkół, które brakuje, brakuje na przykład nam szafek w szkołach. To jest coś, co usłyszałam od, od niejednych uczniów. I dużo rzeczy na pewno w szkole, na pewno w szkołach powinny być naprawione, typu boiska zrobione, jakieś miejsca też do uprawiania sportu w szkole i na remonty.
Czy młodzieżowy zespół doradczy przy prezydencie nie jest nieco ograniczony, jeśli chodzi o swoje kompetencje w stosunku na, na przykład do Młodzieżowej Rady Miasta w Szczecinie? Aleksandrze.
Hmm. Ciężko akurat mi powiedzieć, bo aż tak bardzo nie interesowałem się Młodzieżową Radą Miasta w Szczecinie, jeżeli chodzi o porównanie.
Ale może, może powiedzmy, czym się zajmuje Młodzieżowy Zespół Doradczy? O.
No na pewno jest,
I czy ma realny wpływ na decyzje miasta?
na pewno jest bardzo dobrym e, takim przekaźnikiem, przekaźnikiem kontaktu między przedstawicielami, bo tak myślę, że można, że można nas określić, młodych osób, pomiędzy urzędem miasta i pomiędzy po prostu władzami miasta, yy, że możemy przedstawiać swoją perspektywę, swoją perspektywę miasta, czego nam brakuje, czego nam potrzeba i jak realnie możemy na to wpływać. Myślę, że nawet jeżeli oczywiście takich czysto decyzji nie mamy w postaci mm, zmian w mieście, to jednak bardzo uważam, że mocno wpływamy na wiele mm, poglądów na temat rozwoju miasta i jak my to widzimy, jako po prostu młodzież, yy, która funkcjonuje w tym mieście, żyje, uczy się, rozwija się i czego nam brakuje, czego potrzebujemy.
Czy również jesteście inicjatorami jakiej konkre- jakiejś konkretnej działalności, na przykład charytatywnej?
Oczywiście, oczywiście. Yy, z tego co wiem, bo jeszcze wtedy nie byłem w zespole doradczym, ale rok temu w poprzedniej kadencji yy, była akcja yy, Odblask dla seniora, z tego co pamiętam. I zbieraliśmy w szkołach, znaczy zespół, bo ja jeszcze nie byłem, zbieraliśmy um, odblaski, które później były przekazywane seniorom. I, i myślę, że to nawet takie małe akcje jak ta bardzo aktywują młodzież. Aktywują młodzież do właśnie działań społecznych, charytatywnych i myślę, że to jest ważne.
Aleksandrze, powiedz, jakie wydarzenia, jakie inicjatywy powinny się pojawić w Stargardzie?
Hmm.
Oczywiście skierowane do, skierowane do waszej grupy osób.
Na pewno hmm, tak, tak naprawdę nie myślałem o, o takich wydarzeniach dla młodych osób, bo raczej takich jest mało, e, jak no bardzo niewiele, ale myślę, że hmm, powinno się myśleć o zorganizowaniu imprez, spotkań, e, takich bardziej trafiających w młode osoby, bo tak, tak jak myślę, to zazwyczaj wszelkie wydarzenia, wszelkie imprezy są skierowane bardziej w bardziej skierowane dla osób dorosłych, bardziej przeznaczone dla rozrywki, dla zainteresowania, które płyną do osób dorosłych, niekoniecznie do osób młodych. Nawet samemu będąc na różnych wydarzeniach, no to naprawdę mniejszością są osoby młode i to jest na pewno dobry temat, który z chęcią poruszę na przykład na spotkaniu zespołu doradczego. Jakie wydarzenia i jakie imprezy moglibyśmy spróbować zorganizować dla młodych osób? Co by młode osoby zainteresowało?
No właśnie, i co by zainteresowało? Mamy tutaj przedstawicielkę Urzędu Miasta. Propozycje konkretne.
Hmm. Gry miejskie, gry miejskie. Yy, może nawet, bo prowadzimy grę miejską z Stargard yy, co roku, tylko one są dla szkół, dla przedstawicieli kilku osób ze szkół. A myślę, że fajnie byłoby też zorganizować coś ogólnie. Może nawet niekoniecznie właśnie dla szkół, tylko nawet wakacje. Wakacje dla osób, które po prostu są na to chętne, mogłyby się zapisać, mogłyby uczestniczyć w takiej grze. Myślę, że na pewno to by urozmaiciło czas wolny.
A czy oferta M D K u, Młodzieżowego Domu Kultury i Stargardzkiego Centrum Kultury jest odpowiednia dla Was, wystarczająca? Czego jeszcze oczekiwalibyście?
Myślę, że raczej tak. Myślę, że raczej tak. Myślę, że yy, M D K i S C K oferują naprawdę zróżnicowane warsztaty i grupy, które łączą naprawdę bardzo, bardzo zróżnicowane zainteresowania i sądzę, że raczej na pewno większość młodych osób, jeżeli by poszukało, to by odnalazło coś dla siebie.
Pani dyrektor, co jeszcze zaproponujecie w najbliższym czasie młodym stargardzianom? Jakieś propozycje, pomysły?
Z jednej strony tak się przysłuchiwałam tutaj wypowiedzi i się zastanawiam nad sposobem zaproponowania, bo tak, no możemy jako dorośli właśnie skomponować taką ofertę różnego rodzaju, naszym zdaniem, odpowiednich imprez, odpowiednich, można powiedzieć, takich różnego rodzaju wydarzeń. Z tym, że zawsze mam wątpliwość, czy dorośli rzeczywiście znają wszystkie potrzeby. Jednak dla mnie ta formuła zapytania w różny sposób, czy to poprzez działalność samorządów szkolnych, bo takowe działają, tak? Czy to poprzez młodzieżowy zespół, to jest najlepsza forma, bo nie sztuką jest zarzucić własnymi pomysłami, bo ja powiedzmy sobie już w tej chwili bym mogła powiedzieć, prawda, sprowadzić jakichś bardzo wartościowych ludzi, moim zdaniem, do Stargardu, ludzi moim zdaniem, którzy, którzy mogą być autorytetami albo mogły, mogliby być autorytetami, ale ja nie mam takiej pewności do końca, czy to będzie akceptowalne przez właśnie młodzież. Czyli tu musi być jednak formuła zapytania. Na pewno warto przynieść propozycję, bo nie sztuka rozmawiać o czymś, co jest właściwie pewną, pewnym założeniem czy abstrakcją. Ja pamiętam, jak proponowałam w klasie na przykład obejrzenie jakichś filmów, które mogłyby dotyczyć naszych treści. Na początku spotykałam się ze zdziwieniem, ponieważ raczej młodzież nie znała tych filmów, a ja je uważałam za klasyczne, za konieczne do obejrzenia, ponieważ one noszą pewną, pewną myśl ze sobą międzypokoleniową. I tu się właśnie zatrzymałam i zaczęłam pytać się o to, a co wy proponujecie? I oglądałam z nimi to, na przykład jeżeli chodzi o filmy, czego oni oczekiwali, oni mnie uczyli. Co warto zobaczyć, co jest właśnie na topie. Możemy mówić o różnego rodzaju e, sposobach właśnie na spędzenie czasu aktywnego, bo na razie mówimy o tych takich bardziej intelektualnych, prawda? Czyli mówimy o koncertach, spotkaniach, rozmowach, e, ale może aktywność wspólna, międzypokoleniowa. Może młodzież by zechciała e, poprzez swój, swój pomysł zaangażować e, starszych do jakiegoś sposobu aktywnego spędzenia czasu. Bo ta formuła jest możliwa do zorganizowania, bo Julia mówiła, że mamy różne miejsca, zresztą tutaj Aleksander też potwierdzał, że są takie miejsca, w których możemy się spotkać i wspólnie coś, coś zrobić.
E, Julio, powiedz mi, czy udzielasz się charytatywnie i czy młodzież chce w takich działaniach uczestniczyć?
Na pewno, na pewno udzielam się charytatywnie bardzo często. Biorę udział w akcjach, które zbier- na które zbieramy pieniążki na kogoś, na chore dzieci lub na inne organizacje pozarządowe w naszym mieście. Ale bardzo mało moich znajomych chce i ma chęć pomagać za darmo. Bardzo jest, jednak muszę prosić tych ludzi o, o pomoc.
I tutaj musimy postawić kropkę. Gośćmi Stargard Mówi byli Mariola Pipier, dyrektor Wydziału Edukacji Urzędu Miasta Stargard. Dziękuję pani dyrektor.
Bardzo dziękuję.
Julia Smagowicz, wiceprzewodnicząca Młodzieżowego Zespołu Doradczego Prezydenta Miasta. Dziękuję.
Dziękuję.
I Aleksander Gwardecki, sekretarz Młodzieżowego Zespołu Doradczego Prezydenta Miasta Stargard, uczeń szkoły w chmurze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.